Siemanko dziewczyny, cześć, cześć.
Ma.
Ej, co wy tak, co? Co tak się zdziwiłaś tam w środku? O co chodzi? O co chodzi?
Bo cię zobaczyłam.
A, okej. Sorry, ej, a dobra, ale nie, tak for real, for real, o co chodzi?
No nie, ty taką minę zrobiłeś. Tak.
O, dziewczyny?
Bo tak jesteś tak blisko kamery, jakbyście chciały, nie wiem, ją ugryźć.
W szoku?
A zacząłem gardę trzymać, nie? Wiecie, o co chodzi. Ej, a wy jesteście...
A, trenowałyśmy boks.
Tak? Dobra, ej, to pokażcie, weźcie nauczcie mnie jakichś ruchów, bo ja podobno jestem słaby.
Trzymasz tak, nie musisz sobie zasłonić tutaj, nie?
Okej, okej.
I robisz tak. Ja
Tak? Tak mogę kąsać?
Ja mam chłopaka boksera, więc ja się w sumie nie znam za bardzo.
A, okej, a jakbym tak go ten?
Musisz tak pięścią w bok.
Jakbyś tak zrobił, to było tak.
Oj, czyli ten. Ej, a wy jesteście bliźniaczkami? Czy mi się wydaje?
Tak. Tak.
Okej. A ile macie lat w ogóle? Pytałem o to? Nie.
Kurwa, 15.
15 lat macie?
No.
Jesteście rocznik 09 wszystkie?
Tak.
Tak.
Tak?
Okej. Siemano.
Siemano, co tam?
O, w porządeczku, w porządeczku. Co tak leżysz takim powem dziwnym?
Co mam dziwne?
Pow, wiesz co jest pow?
Nie.
No, że jakby ujęcie kamery.
Aha, szczerze, jestem pierwsza raz na Omegle, ja się w ogóle stresuję.
A ile masz lat?
19. Pierwszy raz jestem totalnie, wiesz, że...
Nie, nie gadaj, że... Halo, o, halo, zlagowało.
No, ścięło cię.
To ciebie ścięło.
Nie.
Nie.
Ja mam dobry internet. Nie, nie, nie.
Właśnie widać, jaki masz dobry internet. Właśnie widać, ci zrobiło takiego, o, znaczek ładowania. Skąd jesteś?
Z Poznania, a ty?
Ja z tego, z Siechnic, spod Wrocławia to jest.
Ej, nigdy w życiu nie byłam we Wrocławiu, a bardzo bym chciała.
No to słuchaj. To słuchaj, jest pewne rozwiązanie i pewna alternatywa.
Ale pojadę. No, no, no. Ale i tak pojadę, bo obiecałam przyjaciółce i w ogóle, że pojedziemy na jarmark.
O, a kiedy jest?
Chyba za tydzień się zaczyna coś takiego.
Jarmark za tydzień. Ty akurat też miała być na jarmarku, wiesz? Serio?
Ale ja za tydzień nie mogę, więc wiesz.
A, no właśnie też akurat <laughs> nie mogę za tydzień. A kiedy ty możesz na jarmark przyjechać?
I don't know, mam szkołę, pracę, za dużo rzeczy, więc jak wyjdzie, tak wyjdzie.
Ja też właśnie pracuję i szkołę. A gdzie pracujesz?
Ja jestem barberką.
Ty, a jakiego byś mi kacika poleciła tutaj na tego, tutaj o?
Musiałbyś mi pogadać całą głowę, bo tu chodzi o kształt głowy. No to już wiem.
No?
Bym ci zrobiła po prostu tapera ładnego.
Co byś mi zrobiła?
No, taper fade'a.
Ty, no to weź mnie ostrzyż, co?
No.
Kiedyś, jak będziesz tym w Wrocławiu.
Dobrze, dobrze.
Tak? Albo ja się tam przejadę, wiesz, więc szybko tak. A za ile to kosztuje?
Dużo za dużo.
A uważasz, żeby mnie nie było stać na coś takiego?
Nie, ale uważam, że to jest za dużo na za dużo, rozumiesz? Dlatego ja niektórych przyjmuję tutaj w mieszkaniu, na chacie i obcinam ich, nie wiem, za 3 dychy, coś takiego.
Ok, a w mieszkaniu przyjmujesz, okej, rozumiem, okej, w porządku.
Ale ciebie nie znam, więc hamuj giry, młody. Ile ty masz w ogóle lat?
19! Kto to jest młody?
Serio?
No. Ej, tylko chciałem fajną fryzurkę. O, tutaj o, taper fade'ika takiego pyk. A ty kurde nie chcesz mnie przyjąć do mieszkania i zrobić taper fade'ika, rozumiesz?
No. No bo cię nie znam, chłopcze.
No to co z tego? To się teraz poznajemy, tak?
No i co z tego, kiedy ja cię gadam z tobą w necie, możesz powiedzieć wszystko. Jakim ty jesteś?
Dlatego ważne są czyny, nie? <laughs> Dobra, posłuchaj, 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 posłuchaj.
Wymyślasz, ja pierdolę.
Jak zrobię teraz flipa tutaj, tą butelką, to znaczy, że robisz mi taper fade'a za dwie dychy, okej? No ile mi dajesz prób?
3, dobra, masz 3.
Dobra.
Weźcie tak z dwie byś mi dała. O, no i mówiłem, za pierwszym się udało.
Ja pierdolę.
Ej, a chciałem zapytać, a czym ja się zajmuję?
A czym ty się w ogóle... No.
Chciałaś powiedzieć, czy co?
Może.
To ja cię uprzedzę. Wiesz co, jestem montażystą. Montuję filmy. I się uczę.
Ale ty, na przykład kto się do ciebie odzywa, żebyś ty montował? To jakieś firmy, czy co?
No, firmy też były, youtuberzy też byli.
YouTuberzy.
Ogólnie kojarzysz jakichś tam youtuberów z ome TV? Bo ja też im montowałem.
A jakbyś powiedział ksywki, to może trochę?
Surfero?
O tak, no.
Okej, Tomsiak?
Trochę, troszkę, że ksywka, ale tak to chyba jego nie oglądałam.
Okej, ci nie kojarzysz Tomsiaka raczej?
Tak 50-50.
Okej, ale coś tam kojarzysz, nie? Coś tam kojarzysz, to jest akurat spoko.
No, no, no. A wiesz, kogo ty mi taki vibe masz kogo?
Kogo?
Kojarzysz Tony BC? To jest taki youtuber, który właśnie nagrywa na Ome. I ty masz takiego vibe trochę.
Aha. To nie wiem. Ej, słuchaj, bo ja tutaj z kolegą ogólnie gadam na Discordzie, Bitches się nazywa, byś była w stanie go pozdrowić? No po prostu powiedzieć, no proszę cię.
Nie. A tak nie wymówię tego.
Po prostu byś powiedziała pozdrawiam bitches. Bitches, bitches.
Dlaczego się tak nazywasz?
A on jakby, to jest od byka jakby, tylko że bitches, wiesz o co chodzi? To nie jest bitches, tak jak to jest, wiesz, tylko bitches, bitches, bitches.
<laughs> No, pomyślałam o bitches.
Nie, nie, to nie o to chodziło, to jakbyś pozdrawiałbyś go?
No dobra. Pozdrawiam, bitches.
Dobra, no i zarobiście. Co robisz tutaj w aucie? Ty czemu nie do domu?
A teraz się kloczę ze światełką, bo ona mi wyłącza światełko.
A czemu w aucie siedzisz, a nie ten?
Bo smutno mi było w domu, pojechałam autem i teraz <laughs> smutno mi w auto.
Smutno ci w auto, a czemu tak? Teraz nie wracasz do domu?
No nie chcę, bo jestem tam sama i mi tam smutno.
A, okej. A ile masz lat w ogóle?
Mam 24.
To ja jestem trochę młodszy, mam 20. Ja ci coś powiem.
Byczys. 20 złotych.
Bo bycz teraz mi coś gada, poczekaj.
Powiedz, żeby przyjechała do ciebie.
A powiedz mi, bo 20-23 to nie duża różnica wieku, co? Mała, się wiesz, zawęża, wiesz co chodzi z wiekiem. Ja nie myślałeś, że kiedyś może Trójmiasto odwiedzić, coś?
<laughs> Nie wiem, jakby chciał, to zapraszam bardzo.
Dobra, to ja mam w ogóle Mazdę, to ja sobie Mazdą mogę przejechać tam rachciach, 2-3 godzinki jestem, wiesz o co chodzi.
Zapraszam.
Dobra, to weź mi Instagrama daj, co?
Bartek?
Cześć, Klaudia.
Cześć. Ej, wisisz mi 2 złote.
Za co?
Za bułkę.
Nie pamiętasz?
A może? A może? A jaka to była bułka?
No.
No z Lidla, nie pamiętasz?
No, nie, wiesz co, właśnie nie pamiętam. Nie pamiętam właśnie, z Lidla, jaka bułeczka?
Nie, to była bułka z Lidla.
A jaka bułka? Jaka bułka, dokładnie? Pszenna, może jakaś ziarnista?
Taka cynamonowa.
Nie, to na pewno nie kosztowała, na pewno nie kosztowała 2 złote, na pewno nie kosztowała 2 złote.
Cynamonowa.
2 złote, 2 złote, ja to pamiętam.
Nie, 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 nie pamiętasz. Słuchajcie, jeśli, dobra, bo zobaczyliście moją lokalizację, myślicie, że jesteście jakieś, nie wiem, dobra, inaczej.
W Lidlu w Gdańsku. Nieprawda? Ile masz lat? 18. Ja to widzę, ja to widzę.
Bo jak mnie akceptowałyście, było napisane Bartek 18 Gdańsk i myślicie, że jesteście jakieś niesamowite.
Przysięgam ci, nie.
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 Ej, dobra, autentycznie myślicie, że jesteście jakiś cold.
Poczekaj, masz starszą siostrę.
Słuchajcie, zapraszam was do klateczki, okej? Do klatki.
No dobra.
Do klateczki zapraszam.
A co?
Klatki?
A właśnie, bo ty zacząłeś ostatnio na boks chodzić.
A jak tam prawko?
Czyli rozumiem, że wszystko, jak robię ludziom ten, to się nagle obróciło na mnie, tak?
No dobra, no.
No, i chcemy 2 złote.
Dokładnie. Już nie wmówisz, że Kazimierz.
Już nie mówię, że Kazimierz, to jak? To teraz Bartek, tak?
Tak, teraz Bartek.
A ile macie lat, dziewczyny?
17.
Tak? I skąd to wszystko wiesz, co?
Z głowy, jesteśmy
Z głowy.
Nie, to jest mój tekst, to jest <laughs> mój tekst.
czarodziejami.
Nie będę dawał kraść.
My to wywróżyłyśmy.
Taki mam znak zodiaku?
Ona zgadnie.
Rak?
Rak, no serio. Ej, a jesteście besties?
Tak.
Mhm.
Ej, dobra, to zrobiłem wam test znajomości.
Dobra.
Dawaj.
Zaczniemy od... Ty bez grzywki musisz do pani z grzywką. O niej jakby odpowiedzieć.
Dobra, no.
Dobra.
No.
To ja muszę zadawać pytania jej?
Nie, ja znam pytanie. Ty sobie musisz pomyśleć w głowie, ty pani z grzywką musisz pomyśleć w głowie, jaka jest dobra odpowiedź. To będzie o tobie pytanie, a ty musisz zgadnąć.
No.
Wiesz, co chodzi?
Dobra.
A zacznijmy od czegoś prostego, ulubiony kolor.
No.
Dobra.
No ty wiesz jaki, no. No.
A ja muszę powiedzieć jej?
Tak.
Ty musisz powiedzieć.
Tak, dobrze?
Bordowy.
Tak.
To teraz, a ta odwrotnie teraz?
No!
Oj, oj, oj!
No. Sam.
Ej, nie, poczekaj.
Wychodzi szydło z worka.
Jaki?
W sumie to nie wiem.
Ona sama nie wie.
No dobra, strzel.
Czarny?
Tak, o tym pomyślałam.
No o, widzisz? Mamy jedno miejsce.
1-1. Która wygra jest lepszą przyjaciółką po prostu. Bruneci czy blondyni?
No, blondyni.
Bruneci.
Tak, zgadza się, zgadza się.
Zgadza się.
Dobra. To urodziny może?
23 marzec.
11 kwietnia.
Widzowie, to są prawdopodobnie przyjaciółki, tak?
Ej, a nie, zgadnij nasze imiona. Może tak, bo ja wiem, że ty jesteś Bartek.
Okej.
No.
Amelka.
No.
Ty?
Co?
No.
Serio?
Tak.
Nie, on sobie kpi chyba.
Okej. Nie, akurat to był strzał. <laughs> Szczerze, to był strzał.
A ty co?
Ale ty masz jakiś problem?
A masz jakiś problem?
Ale nie, jak to... Zapraszam do kateczki, co? Zapraszam, nie będzie bolało.
A masz jakiś problem?
A może mam, co? Może mam.
A chcesz mordę?
A ty chcesz?
Nie. Chcesz?
Mhm. Nie, a ty chcesz? A zapraszam do kateczki, co? Zapraszam. Nic się nie stanie, może troszeczkę.
A chcesz mordę?
Nie, a ty chcesz?
Masz jakiś problem?
A uspokoisz się?
A co się jąkasz? A co się jąkasz?
Ale nie, ale co ty się jąkasz, co?
A co ty się jąkasz?
Nie, zapraszam do kateczki, co? Zapraszam. Nie będzie bolało.
No dawaj, na solówę.
Może troszeczkę.
Nie.
Nie, może troszeczkę.
Na ulicy.
Ale...
Ty jakiej klasy? Ty pierdolę.
A walczyłaś kiedyś na ulicy?
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, to było dobre, ej, to był dobry performance akurat.
A ty tak się zaczyna rozmowa, a nie jakieś kurwa hej, hej.
No właśnie! Ile masz lat?
16.
Nie masz 16, zawahałaś się. A nie, a ty jesteś rocznik 08, tak?
Może go rozumiem. No.
A z jakiego jesteś miesiąca?
Z marca.
Ojej, a z którego?
Dobrze.
Z którego? Z którego?
25.
Ty, a co to jest za znak zodiaku?
No kurwa, baran.
<laughs> To się zgadza, co?
Nie, niemożliwe.
Sorry, sorry, ej, sorry, sorry, no tak to już teraz na serio. Jak masz na imię?
Amelia.
Amelia, teraz żarty na bok, okej? Żarty na bok odkładamy.
Okej, dobra.
Teraz już wchodzimy w tą taką sferę, że wiesz, że jest teraz jakby, no wiesz co chodzi. Teraz jest na poważnie.
Wiem o co.
Dobra, powiedzmy tak, czy miałaś kiedyś chłopaka? Miałaś kiedyś chłopaka albo masz teraz?
Nie, nie mam, ale miałam, no.
Ile miałaś chłopaków?
Dwóch.
I ile byłaś najdłużej z chłopakiem?
2 lata. A co?
To co ty miałaś 10 lat, jak z nim <laughs> wchodziłaś?
Nie, czemu?
Czemu? To ile miałaś?
14.
No nie, to jeszcze dziećmi żeście byli, nawet nie mam, kurde, chciałem zadać jakieś takie pytanka, wiesz, ciekawe, a tu kurde...
A ty ile miałeś dziewczyno?
Jedną.
Okej, ile byłeś z nim?
Ponad rok.
Co? I co robiliście?
No, ja na przykład w Fortnite'a lubiłem pograć, a ona lubiła popatrzeć, jak gram.
I tyle?
No raz jeszcze byliśmy w parku, ale no tam akurat w Brawl Stars zbierankę wbiłem, to też jakoś tam, wiesz, no.
W takim razie coś takiego, co cię tak najbardziej odpycha, jak chodzi o chłopaków. Takie coś, że jak coś nie gra w tym, to jakby nie możesz tego przeżyć.
Jak ma za dużo koleżanek.
Okej. A uznajmy, że ma tylko jedną i to jest przyjaciółka taka bardzo dobra. Może mieć przyjaciółkę? Czy to tak raczej nie?
O kurde.
Taką wiesz, że pewnie byś była o nią zazdrosna, ale no to jest jednak jego przyjaciółka.
Trochę by mi to przeszkadzało, co nie?
Tak? Dobra, a tak już nawet nie z samego zachowania, tak wyglądowo?
Wiesz, to jest takie... Czy odpowiada mi coś z wyglądu? Nie, szczerze ci powiem, że ja nie patrzę jakoś na wygląd za bardzo.
Tak.
Na początku się patrzy na wygląd, ale jakby później już co nie.
No tak, nie no, potem to tak.
Nie, że nie patrzę na wygląd, ale jakby...
Weź trzymaj tą kamerę prosto, bo ja się nie widzę co chwilę. O.
No bo mi się nie chce trzymać tego telefonu.
No to trzymaj ją tak, o.
Ty mi ją potrzymaj, a nie.
Sorry, że mi tam nie ma, nie?
Będziesz moim giermkiem?
Od trzymania telefonu?
No będziesz mi przynosić wodę, jedzenie i wszystko.
To ty szukasz, kurna, jakiegoś asystenta?
No giermkiem, no naprawdę.
Nie ma szans, nie ma szans, jestem niezależnym, silnym facetem, rozumiesz to?
Udowodnij.
Nie, nie, bo jakbym miał udowodnić, to bym zrobił to, co ty mi mówisz, że mam zrobić, nie.
No dobra. Spierda.
Hello, my friendo! Hello, hello. How you doing, my man?
I'm fine. You?
Yeah, I'm good. I think you're cute, you know that.
Look at my face. Why you say you are cute? Something like that.
Because you are. A little cutie patootie.
What the fuck? No, I'm not.
Cutie patootie.
No.
What would I do to you? You have no idea what would I do to you, bro. I would like, oh, no, no. You know that. That's like an offer, you know? I'm offering you to be my boyfriend. Like, at least for a weekend, you know? I'm free this weekend, by the way. We can play some Fortnite duos, you know, at my place.
Wait, are you gay?
What do you think?
What the fuck? How you feeling when you are gay?
So I just like, I just need some dick, bro.
Oh, bro, <laughs> that's crazy.
Siema.
Siemanko. Ej, co to jest za stwór z tyłu?
Nie. Fajna, co?
No, ej, weź pokaż, proszę cię.
Fajna, nie?
Jaki słodziak. Ej, dobra, ale musiała kosztować miliony.
Nie wiem w sumie ile kosztowała. Ile kosztowała? 2000.
Kto tam jest z tyłu?
Moja siostra.
Pozdrowisz siostrę ode mnie?
Pozdrawiam siostrę. O, jak masz na imię?
Kazimierz. Serio, serio, serio Kazimierz, serio Kazimierz mam.
Od Kazimierza masz pozdrowienia.
Czy on przypadkiem nie jest streamerem i nie dostał donate'a kiedyś od
Ej, właśnie, czy nie jesteś przypadkiem streamerem, który nie dostał kiedyś donata od Travisa Scotta?
Nie wiem. <laughs> Co? Co ty gadasz? Ej, ale to mnie poznałaś mnie, czy nie?
A jak? Spin, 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 yeah, spin.
Oj, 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 to już rozumiem, o co. A ile masz lat w ogóle?
17.
Okej, i ty już masz taki talent co do śpiewania?
No, normalnie, kurde, ja z Travisem
Na pionę, to?
No, widziałam ostatnio twojego live'a, bo mi się mega często wyświetlasz dla ciebie. I widziałam twojego streama ostatnio z taką dziewczyną, która wszystko wiedziała i spytała jak z Olą i w ogóle.
Tak było, jak masz na imię?
No. Natalka.
Natalka, ty wszystko wiesz.
Natalka. No!
Ty mnie znasz, ty wiesz, co mnie interesuje, tak?
Nie no, ale mnie nie interesuje Fortnite.
Ale skąd wiesz, ale co ty myślisz, że ja się tylko zamykam na Fortnite i mnie tylko Fortnite interesuje? To, że ja gram w Fortnite 6 godzin dziennie, to jakby nie jest moja wina, tak?
O twoim samochodzie słyszałam jeszcze.
Jaki samochód?
Mazda.
A wcześniej o BM co myślałeś?
Dobra, jak mam na imię?
Bartek. Ej, ale myślałeś, że na początku, no nie, że ciebie nie znam? Dobrze grałam?
No, tak, no. Byłem pewny, że mnie nie znasz. Czekaj, jeszcze coś, jeszcze czego możesz nie wiedzieć. Wiesz, czy mam może jakieś rodzeństwo?
Nie wiem tego.
Uuuu.
Ale nie masz, masz siostrę.
Starszą czy młodszą?
Starszą. Hej, bebesita.
A ja ty nie myślałeś, żeby chodzić na jakieś lekcje śpiewu, co?
No.
A nie myślałeś o jakichś takich bardziej profesjonalnych? Bo masz ten głos. Nie, masz ten głos, o to mi chodzi, masz ten głos.
No, znaczy, no chodzę na lekcję rapu. Dobra, muszę wam pokazać, bo tak przypomniałam sobie mojego królika.
Czekajcie, ale on jest taki, no trochę agresywny jest, ale on jest mega ulany i to nawet nie jest z mojej winy.
Mier.
Dobra.
<laughs> Co brat robi? Jaki bubek.
Ej, rozwalił mi całą klatkę.
Jaki bubson, co jest? <laughs> Ale...
Wiecie, że miał być miniaturką, kurde?
Jaką miniaturką?
Waży więcej niż mój kot.
What's that? Ej, daj mu słuchawki. Ale tak, żebyś ty nie słyszała, dobra? Ja do niego przymówię. Cześć, malutki.
Dobra, nie.
Dobra.
Kurde, żałuję, żałuję.
Ja chciałem... Ej!
Ale mega spoko królik, co?
Nie, no zarąbiste. Tak szczerze, największy słodziak, jakiego widziałem.
Co?